Siemanko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019. W dzisiejszym odcinku sobie lecimy na żniwa rzepaku. A właśnie, nie pokazałem wam. Poza odcinkiem sobie tutaj zwiozłem, już sobie odpiąłem tego, stanąłem tak tu. Gdzie sianko, słoma ułożona. Tej słomy nie układałem, bo to wiecie, to jest za dużo pierdolenia się z tym. Ale tak to wiecie. Stwierdziłem, że wszystko co tu jednak zostawię, a z jęczmienia wszystko sprzedam. Ile by nie było. No bo mi naprawdę tyle słomy nie będzie potrzebne. No i dobra. Włączamy sobie bizona. Lecimy, zobaczymy jak to będzie sypało. O. Powinien sypać w miarę dobrze ten rzepak. <clears throat> Mam taką nadzieję. Bo chciałbym coś na nim zarobić. Także o. Tutaj tego wjedziemy. Raz, dwa. Z pieniędzy mi ubyło z konta, bo spłaciłem trochę kredytu. Mam nadzieję, że po tym odcinku się uda więcej. Czekajcie, ja se sprawdzę tutaj na szybkości. Rzepak, jaka kurde. Ten rzepak do silosu musi iść. Niestety. Niestety rzepak pójdzie do silosu. Tego rzepak będzie musiał iść do silosu. Bo lepsza cena będzie w zimę. Także wieta. O. Ale myślę, że to w miarę szybko skosimy. Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja sobie szybko tutaj ino odpiszę. Widzę, że mam dosyć to dobrze sypię. Dobra. Cych, fuch. I lecimy teraz tutaj. O. Powiem wam, że tu nawet lepiej jak sobie tak pole wyprostowałem, że tutaj zasiałem trochę tej koniczyny, chociaż nic z tego nie zebrałem.
No ale co zrobić? Nic nie zebrałem, ale mam. Ważne, że mam. A, motowidła już do samej góry są. Dobra. Wysypiemy sobie tutaj. Pięknie, ładnie. I sprawdzimy, bo tam mam jęczmień. To jęczmień... O, jęczmień też zimą pójdzie. Także do zimy będziemy musieli czekać. A z ciekawości... Słoma. Słoma to są groszowe sprawy, to już nie będę się tam spuszczał, także zimą będą grube sprzedaże. Powiem wam. Oj, mały omijaczek. Oj, tu rzepaku dużo nie będzie, powiem wam. Niepotrzebnie nawet chyba te dwie przyczepy tutaj przyciągłem. No chyba, że się zdziwię. Ja chciałem się zdziwić, ale czuję, że się nie zdziwię. No dobra, i lecimy. Rapu ciapu. Dobra. Dobra, ja sobie tu zapolę. O, ładnie, ładnie to idzie. Cyk, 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 cyk. No i dobra. <clears throat> Ciekawe, ile sypnie tego. Ciekawie mnie. Obstawiam, że 7 ton. Coś takiego może być tutaj z tego. Że ogólnie trawę jeszcze muszę skosić przed zimą. Powiem wam tak. Zwiększyłbym dni sezonów, ale z drugiej strony, bo teraz na przykład tak mało dni zostaje na siewy i wszystko.
Ale z drugiej strony, no jest też dużo przewijania tego potem wszystkiego. Naprawdę z tym wszystkim się odrobić, to jest... Trzeba spędzić tu jakiś czas. Jak będzie tego więcej, to potem z godzina jak nic będzie przewijania, odpasania, ogarniania z tych zwierząt, to nie? O Jezu, niechcący mi się nacisło. Czyżby tego aż tak było? A czekajcie, po ile ten rzepak będzie? Po 2000. Koło 20 tysięcy może będzie za ten rzepak. Wam powiem, jak go w zimie pojadę sprzedać. Tutaj za rzepak. Tu za mleko, jęczmień. Jeszcze jakieś jajka sprzedam zimą. Powiem wam, że niemałe pieniądze będą. 70 tysięcy mogę mieć po zimie. Wam szczerze powiem. Dobra. Bo mleko też jest po 3000. A mam już, bo zimą jest po 3000, a mam już ponad 11 litrów chyba mleka. Do zimy jeszcze dojdzie do 15 może. Także powiem wam, no, fajna ilość się tego robi. Jak się zastanawiam, czy jeszcze by my nie pojechali na jęczmień w tym odcinku, chociaż szczerze wam powiem, zobaczymy, jak będzie z czasem. Czy bym jakiegoś obornika na przyszły odcinek nie zrobił. Ogarnę sobie jakiś rozrzutnik na testy. I by my zrobili obornik. Ach, te chaszcza. Ale bizonik fajny, powiem wam, że naprawdę fajny bizonik. Są tam lepsze, o nie? Ale to jest jeden z lepszych bizonów do farminga. Dobra, przelecimy sobie tutaj. Kurde, wiecie, o Jezu, wiecie, palę papierocha tutaj. I mnie tak ciężko mnie się tym steruje tu i poli. Ogólnie piszcie w komentarzach, czy chcielibyście filmiki z kamerką, czy nie.
A jakbyście chcieli z kamerką, to mógłbym... W ogóle czemu tu się tak kopci spod rury? O, już nie. Widzieliście, taki dym leciał spod rury, jakby cały czas wysypywał. Dobra. A jeszcze tu walniemy poprzeczniaka, czemu by nie? Czemu by nie walnąć? I pyk. Ładnie. A ładowania tego obornika będzie sporo. Dobra. Ja sobie już tu wypaliłem. Łyczka wody wezmę, bizonik jedzie prosto, jedzie prosto. Powiem wam. Fajnie, fajnie to sypie. Czekajcie, i czy będzie znowu dym leciał spod rury, czy nie? Widzicie? Dym spod rury leci, tak jakby cały czas wysypywał. Coś tu jednak za bardzo wychwaliłem go. A to jak się ino kosi? Jak nie koszę, to nie leci. Jakoś wcześniej tego nie zobaczyłem. Czy będzie pełna? Możliwe, że nawet pełna już będzie. Coś uciekają, słabe hamulce. No i gdzie uciekasz? Pełna czy niepełna będzie? Stanęła? Coś zaczęły jechać te przyczepy, nie wiem czemu. Nie wiadomo, gdzie się zatrzymają. <laughs> Dobra. Lecimy tutaj. Wejdzie to już na jeden zbiornik? Nie wejdzie raczej. Troszkę tutaj ze środeczka pokosimy. No naprawdę bizonkiem to się fajnie... O, Tatra jest. Tatra? Tatra. O Jezu, aż mi się trochę zjechało. Tatra musi być w bizonie. Tak żeby inaczej. <clears throat> Lepsza Tatra niż Harnaś. Powiem wam, że ten bizon już trochę przekosił tu u mnie.
<clears throat> Ciekawe, który ciągnik ma u mnie najwięcej motogodzin. W sumie jestem ciekaw. Potem na koniec odcinka to sprawdzimy nawet, bo tak nie zwracam uwagi. A możliwe, że nawet wejdzie to wszystko na jeden zbiornik teraz. Nie wiem, czy w sumie tamtego nie zażniwuję poza odcinkiem. Nie zrobimy jakiegoś obornika. Tak by można było zrobić. Skoszę sobie poza odcinkiem tamto, bo wiecie ile może być tych żniw. Dwa odcinki już ze żniw. Chociaż fajnie by wyglądały na tamtym polu żniwa. No może zrobimy. Tak myślę, jakieś live zrobić z tego zapisu. Tu nieraz jak ogarniam save'a albo coś. <clears throat> A to zobaczymy. Dobra. A jednak wejdzie wszystko na raz. Ile mamy? 14 minutek mamy. Myślałem ogólnie jakąś przyczepę też dokupić czy coś. Ale to myślę, że jeszcze jedno pole by trzeba było. Pasowałoby jeszcze jakieś jedno pole dokupić. Zbierę to na raz? Chyba powinienem w sumie. No zobaczę. Kurde. Ale jaja. Myślałem, że nie weźmie. A tu jednak. Nawet szeroko bierze ten bizon. Powiem wam, że polecimy jeszcze na tamto pole. Zrobimy żniwa jeszcze tego jęczmienia. Zobaczymy, jak on tam sypnie.
Ogólnie ja mam tu jakieś fajne przyczepki. Może akurat by zakupił? Co ja tutaj mam? Taką HL-ka by była fajna. Taka o. 11. 15 to za dużo. 11 z planteką, bez planteki bym wolał. Fajna by taka była, tu na kiszonkę, tu są te. Takich nowych na razie bym nie kupywał. Ale te są fajne. Zasław. Dobra. Przelecimy tu polnymi. <clears throat> Wyjedziemy za sklepem. Tutaj mam akurat taką fajną polną drogę. Bo wózka na header nie mam. Także sobie tu fajnie spoko przejedziemy. Tutaj, tutaj. O, cyk. O jest. Widać, że już o jedną Tatrę za dużo. Prawie, ja sobie potem skoszę poza odcinkiem do końca. I może sprasuję i w kolejnym odcinku zrobimy zbieranie i jazdę na sklep. Kurwa, drzewo akurat tu mam. Ja pierdolę. Jeszcze będzie na mnie trąbił. Ale żem się zarąbał. No. Jedźcie. A jeszcze ciężarówka jedzie. O. Teraz tak. G. Zjedziemy sobie tutaj. O. No i ładnie.
Oj, tutaj też będzie dobrze sypało. Chociaż słoma, widzicie, tu już jest marna. <clears throat> To już marna słoma będzie, nie tak jak z żyta. Jak tam wszystko jest, wszystko działa. Dawaj, bizonek, dawaj. O, cyk, ładnie. Tutaj coś wymroziło. Tam się potem <clears throat> objedziemy dookoła i się odwrócimy, żeby rurę mieć na wierzchu. Oj, zygzaka żem z jakiegoś zrobił. Ale jest git. <clears throat> Fajnie bizonek daje radę. <clears throat> No i dobra. W sumie zobaczymy, ile ta przyczepa kosztuje. Może akurat bym ją kupił. Dobierzemy kredytu, bo po zimie takie mam przeczucie, że spłacimy go dosyć dużo. Dobra. Tutaj koty krzoków zawinąć trzeba. A tam kawałek jak gdzieś zostanie, to wiecie. Dobra, otworzymy rurę. Gdzie jest ta 80? Jest. Ile ona kosztowała ta HLK? Bierzemy. O, coś nie zagadała.
A jeszcze tu obciążnik mam. A to obciążnik odepniemy. I polecimy sobie. Dobra. Polecimy sobie tego. <clears throat> Zakupimy tą przyczepę. Cena jest taka okazyjna, że trzeba. Ogólnie ja tu cen nie zmieniam. Niektóre są ceny zawyżone, niektóre zaniżone. Tak powinny być, więc w sumie wychodzi na to, jakbym normalnie te ceny ustawiał. Dobra, bez tego. W takich kolorach. Taką typową HL-kę chcę. To są fajne opony, powiem wam szczerze. Kup. O Jezu, trzeba dopłacić tysiaka. Pożycz. O, widzicie, że trochę długu mam. Ale przez zimę to się spłaci. Dobra. Bo ta 500. Nie no. Ale fajna na belę będzie. Można ją przekonfigurować. Dobra. Tak. Kupuj. Tak. Dobra, jest. Ładna. Powiem wam. Jakiś inny kolor w końcu, jakieś przyczepy. Fajna HL-eczka. <laughs> Już pokrzywiona. Boże, ten znowu tu nadjechał. Wiecie, bo to jest tak z tym ruchem właśnie, że szybko chce się wyjechać i węży na podpinane. Hamulce hamują na przyczepę. Szkoda, że nie zrobili jeszcze ruchomych tłoków. Fajnie by to wyglądało. Dobra, za słupem już wjedziemy. Ogólnie, jakby mi weszło wszystko tu na przyczepę, to bym zostawił sobie na przyczepach, bo chcę w silosach w miarę tak trzymać za jedną uprawę. Teraz mam tam pszenicę tylko. Z tego co pamiętam. Tak, no i pszenicę mam dla kurinowej, więc wiecie. Fajnie, że bizon na zgaszonym wysypuje.
Ale HLK fajna, fajna. Podoba mi się. Jestem zadowolony. I lecimy sobie. <clears throat> Co to z tą słomą? O, jest słoma. Ale myślę, że wejdzie to wszystko na tą jedną HLK. Mi się ogólnie bardzo podobają te stare przyczepy. Że jeszcze były takie duże, jak ciągają taki Ursus ciągnie taką wielką przyczepę. Bardzo mi się to podoba. Dobra. Ile tam mamy? 25 minutek. Myślę, że zbiornik jeszcze nakosimy. I to będzie na tyle. Jak myślicie, jeszcze jednego tu poprzeczniaka zrobić? Zrobię chyba od razu. Od razu machniemy. Żeby tu się lepiej wszystko kręciło. Prawie będzie cały zbiornik. Jak dojedziemy do kombajnu. Do przyczepy. A kurde, w zbiorniku przybywa jak tralala. I pyk. Dobra. I lecimy sobie na dół. Powiem wam, fajne to pole. Taki fajny ma swój klimat. Łąki dookoła. A po środku jedno pole. Ta łąka fajna, taka duża jest, powiem wam. Prawda, fest jest łąka. O, ślimaka już powoli zasypuje w zbiorniku. Już się powoli będzie robił pełny. Wykosimy jeszcze tu poprzeczniaka. Raz. Cofniemy się.
Dobra. O, widzicie, ślimaka już nie widać. Drugie okienko prawie zapełnione. Także sypie zacnie. <clears throat> No i pyk. Lecimy. A i tu już mamy ładnie wykoszone i no z góry na dół teraz jeździć. Raz, dwa będzie wykoszone. W kolejnym odcinku trzeba przyjechać. <clears throat> Sprasować to. I będzie jak tralala. Jeszcze potrzebuję jakąś owijarkę sobie znaleźć. Na siano. Znaczy, na siano. Żeby trawę owinąć na kiszonkę. Dobra. Ale w tym odcinku to było na tyle. Piękny widok. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej, jeżeli filmik się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i co? Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo.